Ania z Rolnika dopiero urodziła, a już mówi o kolejnych dzieciach. Ania i Kuba z programu Rolnik szuka żony niedawno powitali na świecie synka, Darka. Świeżo upieczona mama zabrała głos na temat kolejnego dziecka. Szczegóły. Związek Ani Derbiszewskiej i Kuby Manikowskiego z Rolnika. Rolnik szuka żony to jeden z uwielbianych formatów wyprodukowanych przez Telewizję Polską. Do programu zgłaszają się osoby poszukujące miłości. Jest on emitowany od 2014 roku. Miniona jubileuszowa edycja zapewniła telewidzom wiele emocji z powodu kontrowersyjnych i barwnych uczestników. Wśród nich można wymienić m.in. Waldka, który niedawno pochwalił się w mediach, że wraz z partnerką, Dorotą, którą poznał na planie Rolnika, spodziewają się dziecka. Parą, która wzbudziła ogromną sympatię wśród fanów formatu, jest Anna Derbiszewska i Jakub Manikowski. Rolniczka początkowo nie skłaniała się ku mężczyźnie, jednak po czasie zmieniła zdanie. Zakochani kontynuowali relację po zakończeniu show, a pod koniec roku w rozmowie z prowadzącą programu, Martą Manowską, wyznali, że już niedługo powitają na świecie swojego pierwszego synka. W międzyczasie Kuba oświadczył się Ani i został przyjęty. Ania Derbiszewska z programu Rolnik szuka żony po zakończeniu show pozostała aktywna w mediach społecznościowych, gdzie udało jej się zgromadzić sporą liczbę obserwujących. Kobieta na bieżąco informowała fanów o swoim samopoczuciu oraz publikowała kadry ze wspólnych chwil z Kubą M. Inaczej, pochwaliła się zdjęciami z uroczej sesji ciążowej. Dla Ani to pierwsze dziecko, z kolei jej ukochany jest tatą trójki dzieci, których doczekał się z poprzedniego związku. Kilka tygodni temu Derbiszewska i Manikowski powitali na świecie synka. Jakiś czas później szczęśliwa mama małego Darka sama zabrała głos w mediach społecznościowych odnośnie tego ważnego w jej życiu wydarzenia.
Anna Derbiszewska z Rolnika zabrała głos na temat kolejnego dziecka. Anna i Kuba z Rolnika cieszą się ogromną sympatią wśród internautów. Para często dzieli się wspólnymi kadrami w przestrzeni internetowej, a ostatnio chwalą się także fotografiami małego Dariusza. Mimo wielu obowiązków jako świeżo upieczona mama Derbiszewska znajduje również czas dla swoich fanów na Instagramie. Niedawno zorganizowała na swoim profilu QA i odpowiedziała na pytania od obserwujących. Jedno z nich brzmiało, czy chciałaby mieć więcej dzieci. Tak brzmiała odpowiedź rolniczki. Na końcu wypowiedzi Ania dodała emotikon buzi, która puszcza oczko. Odpowiedź Derbiszewskiej można odbierać w różny sposób, gdyż to jej pierwszy raz w roli mamy. Przypomnijmy również, że Kuba ma jeszcze troje starszych dzieci, dlatego w ich domu zapewne nie brakuje emocji i nudy. Kropka.